Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z podcastem. Chciałabym z Wami tak od czasu do czasu móc sobie posiedzieć, porozmawiać na te ważne lub mniej ważne tematy. Dzisiaj akurat przeznaczymy czas na te bardziej ważne, bo stwierdziłam, że brakuje takiego filmu na moim kanale i bardzo chcę, żeby on tutaj był, żebyście mogli sobie do niego wracać, powracać i żeby każdy mógł czerpać z niego wiedzę. Z góry przepraszam za sąsiadów, którzy oczywiście muszą wiercić, no ale to formułka każdego youtubera, więc nie będę przedłużać. Zapraszam Was do oglądania tego podcastu. Na zachętę poproszę łapeczkę w górę, zostań z nami na dłużej. Dziękuję za to, że jest Was tutaj sto tysięcy. Nie przedłużam, zaczynamy. Pani, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zauważyć u siebie problem z jedzeniem. Problem z jedzeniem inaczej zwany zaburzenia. <laughs> Niestety nie mogę powiedzieć pełnej nazwy, przez to, że no niestety polityka tej aplikacji nie służy nam do tego. Także chcę, żebyście wiedzieli, że nie dlatego to cenzuruję, bo jest to temat tabu, absolutnie nie, tylko dlatego, że no tak jak mówię, aplikacja tego wymaga. Fakty są takie, że niestety coraz to większa ilość osób w naszym kraju, jak i na całym świecie zaczyna mieć problem z własnym ciałem, zaczyna mieć problem z jedzeniem, nie potrafi siebie zaakceptować, musi dążyć do nieidealnej sylwetki. Często nawet nie będą świadomi w tym, że znaleźli się w klatce, z której jest bardzo ciężko wyjść. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić pierwsze sygnały, które możecie zauważyć u siebie, bo pamiętajcie, samokontrola jest naprawdę, naprawdę ważna. Oczywiście możecie tych rad też użyć do obserwacji kogoś, jednakże wiadomo, zawsze najlepiej skupmy się na samym sobie, na swoich bliskich, no po to, żebyśmy nie bali się prosić o pomoc. Pierwszym takim symptomem, który jest najpewniej najbardziej oczywisty, to narastająca nienawiść do własnego ciała. Brak samoakceptacji patrząc na siebie w lustro, dostrzeganie ciągle swoich niedoskonałości, ciągle widzenie, że tutaj jest coś nie tak, tu bym mogła schudnąć, tu jest gorzej, tu to, tu ona ma ładniej, tu ja mam brzydziej, tu mi wystaje brzuch. Wiadomo, żeby problem z jedzeniem i brakiem kontroli nad jedzeniem zaczął się w ogóle dziać, to musimy zacząć mieć obsesję na punkcie właśnie swojej sylwetki. Dlatego nagła zmiana z obojętności nawet, typu okej, jestem taka, to taka se będę, do nienawiści jest już bardzo niepokojącym sygnałem. Bo jednak między tymi dwoma przypadkami coś musiało się zadziać, to nie jest tak, że nagle po prostu następnego dnia obudziliście się i o Boże, jaka jestem brzydka. Brzydka, brzydki, pamiętajmy, każdy może chorować, nie tylko płeć żeńska. Może to być też spowodowane, nie wiem, jakimś komentarzem od innej osoby, tak jak w przypadku na przykład mojego, kiedy mi nauczycielka powiedziała, że jestem za gruba, z tego, wiecie, w czternastolatce zaczęły się kotłować te emocje, myśli, chciała być wystarczająca, była niewystarczająca, jak jej to powiedziano, więc ta nienawiść do własnego ciała po prostu urosła wraz z niepewnością siebie i po prostu chęcią bycia zauważoną. Kolejnym punktem jest oczywiście przejście na dietę i obsesyjne kontrolowanie swojego jedzenia. To jest chyba taki najbardziej rozbudowany i czuły punkt, nad którym powinniśmy poświęcić najwięcej ilości czasu. Tak, Na początku, słuchajcie, mogą być to niewielkie zmiany. Z punktu osoby, która jadła kiedyś normalnie, później zaczęła przejść na dietę i niby normalnie kontrolowała pięć posiłków zdrowe, fajne. Jednak z biegiem czasu trzeba bardzo mocno siebie kontrolować, czy te posiłki nie są coraz to rzadziej, czy nie są coraz to mniejsze, czy nie są coraz to bardziej ograniczone, czy nie zaczynamy boić się jakichś produktów na przykład ze względu na ich kalorykę, bo z tym też wiąże się obsesyjne liczenie kalorii i doskonały kalkulator w swojej głowie. Jest to coś, co we mnie grało <laughs> bardzo długo. Ja swój kalkulator kalorii wyłączyłam tak naprawdę w zeszłym roku tak całkowicie. Pamiętam, że w dwa tysiące dwudziestym drugim, jak się przeniosłam już z Poznania do Warszawy, tutaj do Piotrka, to już coraz to mniej miałam dni, w których faktycznie liczyłam tą kalorykę. Zawsze zdarzały się dni w Poznaniu, że wiecie, tak na oko szacowałam nawet, no ale jak przyjechałam już tutaj, to stwierdziłam, dobra, czas na zmiany. I słuchajcie, ja będąc po tylu latach jestem w tym momencie, że jestem dumna, że zapominam, jestem w tym momencie życia, że zapominam kaloryki danych rzeczy i jest to najpiękniejsze uczucie na świecie. Nie jest mi potrzebna w życiu dokładna kaloryka marchewki, dokładna kaloryka ryżu, dokładna kaloryka czegoś, czegoś, czegoś. Wiadomo, fajnie jest wiedzieć jakkolwiek, cokolwiek o tym, co możemy jeść więcej, co możemy jeść mniej, no ale bez przesady. Instalowanie aplikacji do liczenia kalorii jak najszybciej radziłabym Wam usunąć. Proszę, nie róbcie sobie tego. Ja Was doskonale rozumiem, sama miałam z tym ogromny problem, sama instalowałam takie aplikacje i sama obsesyjnie liczyłam te kalorie w tej aplikacji, jednak nie wyszło to na dobre ani mi, ani nikomu, kogo znam. Dla własnego dobra lepiej sami odinstaluj. Zamiast tego możesz zainstalować sobie aplikację The Fit E D, czyli aplikację, którą stworzyłam już chyba z dwa, jak nie trzy lata temu wraz z moim bratem. Jest to apka, na której znajduje się słoik wyzwań, którym możesz się dzielić z innymi graczami, użytkownikami aplikacji. Słuchajcie, tam macie słoik wyzwań, który stworzyłam właśnie dla Was w systemie iOS i Android. Powinniście mieć do insta- zainstalowania. Przypominam, aplikacja The Fit E D. Możecie tam śledzić swoje postępy, zapisywać wszystko, jak się czujecie, co Was dzisiaj ugryzło, jak sobie radzicie oraz wspierać siebie nawzajem właśnie internetowo. Aktualnie niestety nie pracujemy nad aplikacją, nie ukrywam, że chciałabym, żeby to się zmieniło i byśmy jednak mogli w końcu wrócić do niej i ją ewoluować. Niestety zależne jest to od mojego brata, który no praca no, no praca no. Dlatego póki co ja nie mam na tyle umiejętności, żeby zająć się kodowaniem takich aplikacji, to nie jest dla mnie. Chcę dla Was wrócić, chcę, żebyśmy wzbogacili tą aplikację, jednakże póki co polecam Wam taką, jaką jest. Wiem, że pomogła ona nie jednej osobie, dlatego zamiast aplikacji kalorii ściągajcie sobie The Fit E D. Kolejnym symptomem, który jest bardzo, bardzo niepokojący, jest planowanie co do jednego, co do punktu, co do groszka swojego posiłku. Każdy posiłek zaplanowany, nie wiem, czy dzień wcześniej, czy od rana. Po prostu wszystko wiesz, co zjesz w danym dniu przez następne dwadzieścia cztery godziny. Nie możesz wychodzić poza schemat. Nie wiem, jak ci się natrafi okazja, żeby wyjść z kimś, to absolutnie musisz odmawiać. No i po prostu zamykasz się w tej swojej kulce, którą sam sobie wytworzyłeś.
I niestety nie wyjdzie ci ona na dobre. Rezygnacja ze spotkań ze znajomymi również często jest takim bardzo zauważalnym przykładem. Kiedy wolicie zostać w domu, dlatego że wiecie, że będziecie mogli zjeść konkretny posiłek o danej kaloryce, o konkretnej wadze, w bezpiecznym miejscu, jakim jest wasz dom, najlepiej we własnym pokoju, przy nikim innym, a wyjść na miasto, dostać porcję o jeszcze jakiegoś fast fooda, to już w ogóle kawał, strata świata, no po prostu, ka- no nie, no masakra. Nieznajomość gramatury, dokładnych produktów, dokładnego wszystkiego, co tam jest. Biegiem lat, moi drodzy, w tym momencie, jakim jestem teraz, mogę wam powiedzieć, że wyjścia z przyjaciółmi czy z chłopakiem na randkę do restauracji to jest coś niesamowitego. Coś, czego za nic w świecie nie chciałabym oddać. No, niestety sytuacja w życiu mnie zmusiła w pewnym momencie do tego, ale jestem z siebie dumna, że jestem w punkcie teraz, więc mam nadzieję, że Ty też sobie to uświadomisz. Następnym zauważalnym podpunktem, na którym chciałabym zwrócić uwagę, jest dycy w naszych aplikacjach typu TikTok, Instagram, YouTube, wszystko. Jeśli nagle Twój feed zmienił się, nie wiem, z kontentowego typu rozrywkowego lub z makijażowego lub, nie wiem, stylówkowego, cokolwiek, co tam sobie lubicie oglądać, na rzeczy tylko związane z fit przepisami, niskokaloryczne pianki, fit serniczki, fit snickersy, to ma tyle kalorii, to tyle, to tyle, to tyle, to tyle, to tyle. To też jest sygnał, że coś jest nie tak. Tak nie wygląda fit zdrowego człowieka i to nie jest dobra droga. Sam sobie to robisz, że przez cały dzień jesteś osaczany tymi wszystkimi informacjami i tymi obsesyjnymi myślami, które będą się napędzać coraz to, coraz to bardziej. No ale jak miałem tego nie robić, skoro sam tego chcesz? Oczywiście następnym symptomem, takim mocno oczywistym, jest utrata albo wzrost wagi. Wiadomo, jest to zależne od tego, czy będziesz się leczyć na kompulsywne objadanie, czy na tą drugą chorobę, czy na jeszcze trzecią. Te symptomy mogą się różnić. Jednak bardzo mi zależy, żeby w tym punkcie również zaznaczyć to, że waga nie jest wyznacznikiem tego, czy ktoś jest zdrowy, czy nie. Osoba, która waży siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt kilo, również może mieć anoreksję. Jest to jednak tylko jeden z tych podpunktów wpływających na diagnozę. Nie świadczy to jednak zero-jedynkowo o tym, czy ktoś jest chory na zaburzenia, czy ktoś nie jest chory na zaburzenia. Pamiętajcie o tym, dlatego też często bardzo mocno zaznaczam, że nie komentujmy czyjejś wagi, bo nie wiesz, czy on jest teraz w swoim ciele, czy się czuje dobrze, czy w jej głowie nie kotłują się jakieś dzikie myśli, czy nie chce właśnie sobie zrobić czegoś złego. Naprawdę oszczędźmy sobie tak komentarzy, bo nam to nic nie da, a inny sobie może zmienić życie. Jednym z niepokojących sygnałów może zacząć być ubieranie tylko oversize'owych bluz, ubrań i wszystkiego, co na tobie wisi jak worek. Rezygnacja całkowicie z przylegających rzeczy właśnie na te duże, workowate, by aby na pewno nikt nie mógł dostrzec naszej sylwetki, aby na pewno nikt nie mógł zobaczyć, jak to bardzo nam się przytyło lub w tą drugą stronę, ale to nie jest istotne. I tak w lustrze widzisz to zakrzywione zwierciadło, które nie mówi ci, jak jest naprawdę. W szczególności, kiedy przed dietą lubiliście nosić jakieś, wiecie, przylegające rzeczy, a później tak nagle zmienił wam się styl na to, żeby nosić tylko wory i tylko z działu męskiego, wielkie X X L-ki, to wtedy jest to niepokojące. Ja do dziś lubię nosić oversize, ale jak widzicie, nie mam problemu z tym, żeby ubrać się w coś przylegającego. Kupiłam te spodnie, słuchajcie, w Pepco na dziale dziecięcym i są tak piękne, że wam mega je polecam. Mam nadzieję, że było je widać. Z fizycznych objawów, które łatwo można w sobie zauważyć, kiedy naprawdę zwróci się na nie swoją uwagę, jest, słuchajcie, brak energii i całkowite, całkowite zmęczenie. Czemu powiedziałam dwa razy całkowite? Nie wiem. Brak energii, chęci, radości. To jest tak, jakby ktoś z całego świata, tak za pomocą magicznej różdżki, odebrał wszystkie kolory. I nagle z pięknych kolorów tęczy widzisz tylko czarne i białe. Wszystko wydaje ci się takie trudne, takie niemożliwe, takie czasochłonne, takie ciężkie. Czujesz ten przytłoczenie wszystkim, co cię otacza. Każdy twój dzień najlepiej, żeby wyglądał tak, że śpisz od rana do wieczora i tak w kółko, po to, żeby tylko nie musieć jeść. To jest straszne, jak wiele osób potrafi poświęcić właśnie swoją energię, to poczucie szczęścia życiowego na rzecz właśnie utraty wagi. Kiedy przeszłam na recovery, słuchajcie, jednym z moich ulubionych momentów było to po prostu właśnie z tej przytłoczonej, melancholijnej Oli robiłam się takim promyczkiem, że ja po prostu mogę tryskać energią i mam wszystko, wszystko, po prostu chęć i, i chce mi się żyć i po prostu jestem dumna z siebie i, i po prostu, no nie wiem, i po prostu, po prostu tak. Sami widzicie, jaka jestem. Kontynuując fizyczne jakieś tam zaburzenia, oczywiście można zobaczyć u siebie, zaobserwować jakieś problemy żołądkowe. Coraz rzadsza najczęściej albo coraz częstsza wizyta w toalecie też nie świadczy dobrze. Kiedy bolący brzuch staje się normą, zacznij zauważać, że może to jest kwestia jedzenia, źle dobranej diety lub za małej lub za dużej ilości jedzenia. W szczególności kiedy nigdy nie miałeś z tym problemu, a teraz nagle coś się nasiliło, warto byłoby się tym zainteresować. Z tego miejsca odsyłam Was też do filmu, w którym omawialiśmy skutki E D. Nie chcę powtarzać się tutaj za bardzo w tym filmie, dlatego tamten film jest taki, taki bardziej uzupełniający, a tutaj macie no takie sygnały, jak możecie zaobserwować u siebie, a tam, jak mówię, są y, ogólnie skutki tej choroby. Coś, nad czym absolutnie nie tęsknię, a co po prostu przejadło moje życie, co wzięło i zjadło i tak splotło i uwięziło mnie w tej klatce, były rytuały posiłkowe. Co to znaczy rytuały posiłkowe? A to u każdego może znaczyć coś innego. U niektórych jest to jedzenie małymi sztućcami, u niektórych jest to jedzenie samotnie, u niektórych jest to jedzenie bardzo małymi kęsami, u niektórych jest to właśnie jakieś charakterystyczne jedzenie, typu, nie wiem, najpierw <laughs> nie wiem, to jest tak głupie czasami. Ja sama tak robiłam, więc sama się przyznaję. Na zasadzie rzucia czegoś po dziesięć konkretnie razy i musi tyle to być, bo inaczej coś się stanie. No to obsesyjne myśli związane z rutyłami, z rutynami, z rutynami posiłków, no są niepokojące. Takich dwóch rzeczy, które musiałam robić, to jadłam tylko wrzące jedzenie, co było bardzo niebezpieczne do mojego przełyku i mam nadzieję, że nic mi się nie stało, póki co jest git, ale mam nadzieję, że mi się to na starość jakoś nie odbije. Jadłam bardzo, bardzo, bardzo wrzące jedzenie, na zasadzie dwa gryzy, później znowu do mikrofali, dwa gryzy do mikrofali, dwa gryzy do mikrofali i to wszystko musiało aż wrzeć. I tego na szczęście już nie praktykuję. Co mi zostało, no to to, że po prostu zawsze lubię sobie coś Oglądać do jedzenia, ale zawsze musi być to YouTube, bo, bo ja lubię oglądać YouTube'a. No. Kiedy nagle z twojego największego lęku, typu lęk wysokości, robale, pająki, nie wiem, klaustrofobia, największym lękiem stał się lęk przed przytyciem, to na pewno nie jest wszystko okej. Zdrowo żyjący człowiek, taki na przykład jak w tym momencie ja, ma to tak naprawdę w dupie, czy przytyje, czy też nie. Czy ten kilogram więcej będzie kiedyś ważył, czy kilogram mniej? To naprawdę jest najmniejszy problem tego świata. Mogę podczas okresu ważyć trzy kilo więcej, wiem, że następnego dnia będę ważyć mniej, ale w sumie i tak mnie to nie obchodzi, więc jak mój organizm sobie działa, tak sobie działa. Jeśli zdarzy mi się przytyć, to tak, widzę to, często to widzę po prostu, kiedy, kiedy faktycznie moja waga się przebiera, ale nie jest to na zasadzie, co ja teraz zrobię, tragedia, masakra, tylko często właśnie podchodzę do tego, że o, trochę sobie podjadłam. Byłam głodna, mój organizm tego potrzebował. No a co? No jest jak jest i najważniejsze, że ja mam po prostu energię. Pamiętajcie też, że nasze ciało zmienia się każdego, każdego dnia. Czy to zależne od właśnie dnia, miesiączki, e, pory roku, całkowicie wszystkiego. Często na przykład objawia się to sezonowo, typu na przykład latem nam się chce mniej jeść, więc często ludzie są troszeczkę szczuplejsi, ale to wiadomo, nie zawsze, nie zawsze, nie bierzcie sobie tego w ogóle do serca. A zimą na przykład ja jestem ciepłą kluchą, która musi mieć kakałko, musi mieć czekoladkę i muszę siedzieć i jeść kakałko i czekoladkę. No i cóż, tego nie zmienisz. Ale to jest piękne. Pójdziesz ze mną na kawusie? Ostatnie dwa podpunkty, na które chciałabym, byście zwrócili u siebie uwagę. Jest to przede wszystkim numer jeden, nadmierne ćwiczenie. Kiedy ćwiczenia, jakaś aktywność fizyczna z pasji stało się twoim uzależnieniem, twoją obsesją, to świadczy o tym, że coś jest nie tak. Kiedy zmieniłeś wszystkie swoje treningi typu, nie wiem, siłowych na tylko na cardio, po to, żeby wszystko było spalanie, spalanie w tyle sekund, tyle minut, tyle spalisz, tyle, tyle, tyle. Lubię, jak niektórzy praktykują, mogę zjeść tyle, ile spaliłam, spaliłem. No możecie się domyślać, że nasz organizm no, zgłupieje przy tym. Nasze ciało każdego dnia ma daną liczbę kalorii, u każdego jest to indywidualne, która jest potrzebna do po prostu życia. Do tego, by każdy organ mógł sobie prawidłowo działać, do tego, żebyśmy mieli energię, uśmiech, do tego, żebyśmy mogli wyrażać z siebie jakieś emocje, do tego, żebyśmy mogli oddychać, wchodzić po schodach, chodzić, czy cokolwiek robić. Każdego dnia, niezależnie od tego, czy zrobicie trening, czy nie, wasze ciało potrzebuje odpowiedniego odżywienia. Samochód nie ruszy bez paliwa, więc wy nie ruszycie bez jedzenia. Analogicznie, no nie? Odbierając sobie to wszystko, to nie jest tak, że a, to sobie weźmie z zapasów. Okej, może sobie w pewnym momencie wziąć z zapasów, ale zapasy też mogą w pewnym momencie się skończyć, albo... <sighs> Dobra, no zapasy mogą się w pewnym momencie bardzo szybko skończyć, albo organizm może skończyć je szybciej niż tobie się wydaje, no i wtedy robi się bardzo nieciekawie. Ostatni symptom, na który chciałabym mocno zwrócić uwagę, wiem, że jest, żyjemy w erze telefonów i to jest całkowicie normalne, że robimy sobie na co dzień foty, że chodzimy właśnie czy na sesje, czy selfiaczki, czy jakieś takie po prostu różnego rodzaju foty, czy nagrania. Bardzo niepokojącym objawem staje się nagrywanie siebie, jak się wygląda, I w szczególności zapisywanie tego do prywatnych albumów, tak żeby nikt inny nie miał dostępu. Na zasadzie pokazywania tylko całego swojego ciała, żeby było widać wszystko, żeby kontrolować, czy na przykład z tego tygodnia jest mniej mniej, czy jest mniej więcej. Ciągłe też patrzenie w lustro, czy nie wiem, czy na zasadzie robienia tak, żeby sprawdzać, jak bardzo objętość naszego ciała się zmienia. Tak zwany body checking to jest bardzo, bardzo szkodliwe i bardzo, bardzo toksyczne w myśli twojej głowie. To samo tyczy się kontrolowania wagi, no ale to wiecie, to różnie. Niektórzy robią sobie zdjęcia, niektórzy waga, niektórzy wszystko i, i wychodzi z tego młyn. Mam nadzieję, że kochani ten film Wam się przyda, że pomogłam Wam trochę wyjaśnić, na czym polegają pierwsze symptomy wchodzenia w niebezpieczną chorobę. Chciałabym Was wszystkich przed nią ostrzec, jest to pułapka, z której wiele z nas nie znajdzie wyjścia. Raz komuś się uda, raz komuś się nie uda, raz ktoś będzie się męczył z tym przez następne dwadzieścia lat. Nasze życie nie jest warte tego, byśmy poświęcili z tego czas i po prostu oddali całego siebie. Dbajcie o siebie, ja jestem z Wami, kocham Was najbardziej, dziękuję jeszcze raz za sto tysięcy subskrypcji. Trzymajcie się, do zobaczonka, hejo!